Profesor Grzegorz Kołodko. Pracuje w Akademii Leona Koźmińskiego. Jest autorem i redaktorem naukowym pięćdziesięciu książek i ponad czterystu artykułów naukowych opublikowanych w dwudziestu sześciu językach. Jego liczba cytowań wynosi kilka tysięcy.
Moje największe osiągnięcie naukowe to teoria nowego pragmatyzmu, ujmująca w kategoriach interdyscyplinarnych problemy zrównoważonego, dalekosiężnego rozwoju społeczno-gospodarczego i cieszę się z tego, że ta część polskiej myśli społeczno-ekonomicznej jest eksportowalna. Ukazuje się bowiem w postaci różnych prac w kilkunastu językach na całym świecie. Nauka dla mnie jest dochodzeniem do prawdy, interpretacją rzeczywistości po to, żeby zrozumieć, co od czego zależy, jeśli chodzi o procesy społecznego gospodarowania, ale także zaproponować coś, co i jak robić, aby tę rzeczywistość nas otaczającą w Polsce, w Europie, na świecie, na następne pokolenia zmieniać na lepszą. To jest taka intelektualna, fascynująca podróż w czasie i przestrzeni i na pewno daje to olbrzymią satysfakcję, jeśli każdego dnia, każdego roku wiemy coraz więcej.